Lekarz. Jak się czuje moja mama?
Jest w bardzo krytycznym stanie.
Doktorze, proszę uratuj moją mamę. Proszę ją uratować.
Spójrz, próbujemy. Ma poważny zawał serca.
Czy mogę pójść i się z nią spotkać?
Jest teraz na oddziale intensywnej terapii, zemdlała. Módl się za nią, a my spróbujemy.
Tamana nie ma sensu plakać. Będzie dobre.
Billu. Gdyby coś stało się mojej matce. Wtedy nie będę w stanie przetrwać.
Nic się nie stanie twojej mamie. Po prostu model się, C B D K C P C C wszystko będzie dobre. Usiądź tutaj.
Tak.
Usiądź tutaj.
Nic jej się nie stanie.
Powinienem B Y L zadzwonić do mamy. Mogłaby P R Z Y J S C I za jak si Tamana. A co jeśli coś się stanie cioci? Tamana, rakiem.
Czy pan Ali jest tutaj?
Tak, on tu jest.
Chcę go poznać.
Witam.
Cześć mamo.
Mój syn Bilu. Jak się masz? Zapominasz o swojej matce.
Mamo, jak mogę o tobie zapomnieć? Kazałeś mi pomyśleć o tym, jak zdobyć majątek Miny.
A więc co zrobiłeś?
Tak mamo, po prostu się nie martwię.
Jak mogę nie martwić się o swoje dziecko? Jest mi bardzo trudno spędzić choć jeden dzień bez ciebie.
Dobra mamo, posłuchaj, muszę ci coś powiedzieć.
Powiedz mi, co to jest?
Mamo, wiesz, ciociu Shaista.
Tak, co ona zrobiła?
O mamo, ona nikt nic robiła. Ona jest bardzo chora, jest teraz w szpitalu.
Co mam zrobić, jeśli ona jest w szpitalu?
O mamo, co mówisz? Ona jest moja teściowa, nie przyjdzie ci zapytać o jej zdrowie.
Tak bardzo martwisz się o swoją teściową. Gdzie byłeś, kiedy twoja żona wyrzuciła mnie z domu? Gdzie była wtedy siostra Shaista? Ona nawet nas o to nie zapytała ani razu.
Mama, masz rację, El.
Nie ma żadnych jeśli i ale. Nie mam już żadnego kontaktu z tymi ludźmi. Nie obchodzi mnie, czy teraz żyją, czy umierają. Gdybym mógł. Gdybym mógł, sprawiłbym, że rozwiedziesz się z Miną.
Mamo nie bądź zła. Co pomyśli Mina? Chcę nawet nie przyjść zapytać o jej matkę.
Nie obchodzi mnie, co ona myśli, mówiłem ci. Mówiłem ci, że nie mam z tobą nic wspólnego. Żona lub jej krewni. Zrozumiany? Nie obchodzi mnie to.
Cześć mamo, mama. Mama nie myśli, kiedy jest zła. Jeśli Tamana zapyta mnie o moja rodzinę, co powiem? Wie co powiem? Bilu pomysł o T Y M, pomysł o T Y M. Wymyślik rozwiązanie.
Ali, czy będziesz cicho i posłuchasz jej bzdur? Teraz ją złapano i całą winę zrzuciła na mnie. Głupia dziewczyna. Co myślisz? Będziesz mnie winić, a Ali ci uwierzy.
Ali, nie klamie. Mam rację, ona to wszystko zrobiła.
Husna, to wystarczy. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że tak bardzo się zdegradujesz.
Ale. Przynajmniej posłuchaj Husny.
Annie, bądź cicho. Nie widzisz, że ona obwinia twoją matkę? Cały świat wie, że bardzo kocham Aliego. Ale to wszystko. Mam już dość. Rozwieść się z nią i wyrzucić ją z domu.
Ali, proszę, zaufaj mi, niczego nie spiskowałem. Właśnie poszedłem spotkać się z bratem. Naprawdę nie wiem, co on do ciebie strzelał.
Ona się tak nie zgodzi, muszę ją stamtąd wyrzucić.
Proszę tego nie rób.
Odejdź stąd.
Brat.
Gdzie byłeś?
Poszedłem zadzwonić. Kozi stalo.
Stan mamy się pogarszał.
Ponownie.
Ale lekarz ją leczył. Ona jest lepsza niż wcześniej.
Dzięki Bogu.
Z kim rozmawiałeś?
Właściwie zadzwoniłem do mamy. Opowiedziałem im o cioci, il jest poza miastem. Powiedziała, że wkrótce przyjdzie.
Billu. Czy moja mama znów będzie zdrowa?
Tak. Będzie dobre, nie martw się.
Jak Bóg da. Będzie dobrze.
Jak śmiesz przychodzić do mojego domu?
Patrz, wiem, cokolwiek się stało. To nie było dobre. Ale Husna nie jest w tym winny.
Spójrz, Ali. On tak bardzo martwi się o twoją żonę. Idź stąd. Nie chcemy cię słuchać.
Powinieneś trzymać język za zębami.
Stoisz w moim domu i grozisz mojej rodzinie.
Jaka rodzina? Ta kobieta jest twoim największym wrogiem.
Spójrz, Ali. Oboje to zaplanowali. Oni knują przeciwko mnie spisek, zdobądź. Wyprowadź ich stąd.
Nie odejdę, dopóki nie udowodnię prawdy mojej siostrze przed tobą.
Nie chcemy z tobą rozmawiać. Idź stąd.
Nie, Ali. On tak nie zrobi, zadzwoń na policję.
Tamana napij się wody.
Nie. Nie chcę tego pić.
Zachorujesz w ten sposób. Plakades, proszę wypić.
Jak się czuje moja mama?
Bardzo mi przykro. Jej już nie ma.
Tamana proszę, opanuj się. Proszę kontrolować.
Bracie, rozcami stat. W przeciwionym razie zadzwonię na policję.
Nie, nie, nie. Nie odejdę, dopóki nie udowodnię mojej siostrze prawdy przed nim. Nie mogę tego tolerować, że dom mojej siostry jest zrujnowany przeze mnie.
Dom. Jaki dom? Co nie zostało wcześniej rozstrzygnięte i nie zostanie rozstrzygnięte. Osiedlić się w przyszłości. Ponieważ Ali wkrótce się z nią rozwiedzie. I wyrzucić ją z domu. A potem możesz zabrać ze sobą swoją tak zwaną siostrę.
Do dziś dnia nie widziałem tak złej kobiety jak ty.
Zamknąć się i nie wystawiaj naszej cierpliwości na próbę i wynoś się z mojego domu.
Nie, Ali. Nie przejdę z tego domu do rachunku, chyba że powiem ci całą prawdę o wszystkim, bez ukrywania czegokolwiek. Ta kobieta zamknęła ci oczy. Posłuchaj mnie tylko raz. Powiem ci prawdę.
Ali, on się tak nie zgodzi. Zadzwonię teraz na policję. Annie, daj mi telefon. Zadzwonię na policję. Zwijać się.
Bez ciotki. Chcę go posłuchać.
Tak, Bilu, powiedz, co się teraz wydarzyło.
Mamo, posłuchaj, siostra Szajsti nic czuje. Cześć mamo. Słuchasz C Z Y ni?
Tak, tak, słucham.
Mamo, zrób jedna rzecz, P Z Y J D Z prosto do mojego domu. I tak, zabierz tec ojka.
Nie przyjdę.
Mamo, co mówisz?
Powiedziałem, że nie przyjdę. Nikt z naszej rodziny nie przyjdzie.
Mamo, myślę, że mnie nie słuchasz. Ciotka się zmala.
Bilu, posłuchałem cię i zrozumiałem. Mówiłem ci, nie denerwuj mnie ciągle. Nikt z naszej rodziny tam nie przyjdzie.
Mamo, ko pomyśli świat, jeśli nie pójdziesz. A ko c Tamana.
Nie myślę o tym, co ludzie o mnie myślą. Mogą myśleć, co chcą. Mówiłem ci, że nie wejdę do tego domu.
Ko to znaczy, C Z Y zostawisz te swojego syna?
Nie daj Boże, dlaczego miałbym zostawić mojego syna?
Il mówisz, że nie pójdziesz do mojego domu.
Na pewno przyjdę do ciebie.
Mamo, nie rozumiem, ko mówisz.
Głupi człowieku, ten dom nie jest twój. Kiedy będziesz miał swój własny dom, twoja mama na pewno do ciebie przyjdzie. Przyjdę odważnie.
Il mamo.
Wyglądać dobrze. Czy zmieniłeś swoje serce? Czy ta nieszczęsna Tamana cię uwięziła?
Nie mamo. Tu nie jest tak.
Dobrze, więc po prostu kontynuuj robienie tego, co ci wyjaśniłem. Otrzymujesz własność tego domu. Wtedy przyjdę i zamieszkam w domu mojego syna z szacunkiem.
Dobre mamo. Pomyśl jeszcze raz. Jeśli mógłbyś P Z Y J S C G C I.
Wstydź się i zacznij podejmować zdecydowane decyzje. Słyszałeś. I słuchaj. Nie musisz dzwonić do taty. W przeciwnym razie zacznie dbać o swój honor.
Rozumiem tu mamo.
Okej, rozłączam się, rozmawiałem długo. Ludzie teraz na mnie patrzą. Nie dzwoń do ojca. Zepsułeś mi humor. Wszyscy są szaleni.
O mój Boże Bilu.
Ale ty, Ali.
Mówić. Co chcesz powiedzieć?
Wiem, że próbowałem cię zabić. Ale nie mam do ciebie żadnej wrogości. To było przez Meenę.
Skąd znasz Tamannę?
Mina była moją narzeczoną. A twoja ciotka mi to obiecała. Że pomoże mi odzyskać Meenę. Powiedziała mi, że Mina wychodzi z domu. Przybyłem tam i porwałem Meenę teraz. Jeśli nie przyszedłeś tego dnia, wtedy Mina będzie moja. Twoja ciotka pomogła mi porwać Meenę i zabrać ją ze sobą.
Ale. To wszystko kłamstwo. To wszystko kłamstwo.
A co z narkotykami, które wsypałeś do jego samochodu? Aby nie mógł poślubić Meeni. Czy to też kłamstwo?
Ale. Nic takiego nie zrobiłem, zaufaj mi.
Czy kiedykolwiek myślałeś, kto był ostatnią osobą w twoim samochodzie? Kiedy policja cię złapała? Kto tam był?
Ale ja też czuję się winny, że zabiorę cię do biura w dniu twojego ślubu.
Mama. Mamo, ty też. Ty też mnie zostawiłeś. Nie myślałeś. Nie myślałeś, jak twoja Meena będzie żyć bez ciebie. Nie myślałeś, że...
Tamana, wiem, że jesteś w wielkim stresie. I jestem tutaj, blisko ciebie, Z toba.
Zostaw mnie teraz w spokoju.
W S Z Y S C Y O C B Pytaja.
Nie chcę nikogo spotykać.
Tamana, jak tu się stanie? To pogreb twojej mamy na zewnątrz. Wiem, że bardzo kochasz ciocię. Ja też bardzo kochałam ciocię. Il kto może uniknąć śmierci? Nie będę ci za bardzo przeszkadzać. Il pose W Y J D Z. Tamana, potrzebowałam pieniędzy.
Na co patrzysz, Ali? Ty wierzysz w jego kłamstwa i opowieści.
Jeśli mi nie wierzysz, to zadzwoń do tego policjanta. On powie ci, ile dokładnie pieniędzy od niej otrzymał.
Naprawdę. Jeśli masz rację, to dlaczego nie mówiłeś wcześniej? Stworzyłeś tę historię, żeby uratować Husnę. Mówić.
Zrobiłem wszystko, ponieważ kocham Meenę. A Husna jest moją siostrą. Nie mogę znieść tego, że jej życie jest zrujnowane przeze mnie.
Ale mówię ci, że oni oboje spiskują przeciwko mnie. Znasz swoją żonę. Ona próbuje mnie złapać w pułapkę z pomocą swojego kuzyna. Takie rzeczy się nie zdarzały. I dlaczego nie wyrzucisz ich z domu?
Ale. Ale.
Jest tak dużo ludzi na zewnątrz. Musce im dać jedzenie zgodnie z twoim statusem.
Dobra. Zabierz pieniądze z mojej torebki.
Dales mi pieniądze z portfela w szpitalu. Dajesz mi czek.
Nie mam książeczki czekowej.
Przyniosłem tu. Wejdź tu. Wejdź tu. Jest tak dużo ludzi na zewnątrz. Pomyślałem, że lepiej tu podnieść, żeby się nie zgubiło. Nie napisałeś kwoty.
To jest pusty czek. Napisz według własnego wyboru. Czy możesz mnie teraz zostawić w spokoju?
Spójrz, bracie Ali. Wiem, że kiedy nasza własna rodzina oszukuje, wtedy tak bardzo nas boli. Bardzo źle ci zrobiłem. Ale jesteś mężem mojej siostry. I każde zagrożenie, które do ciebie przyjdzie, najpierw musi się ze mną skonfrontować.
Powiedziałeś swoją prawdę. Teraz, wyjdź stąd. Wiem, że mój Ali ma do mnie pełne zaufanie. On nigdy ci nie uwierzy.
Brat. Ruszaj mi stąd.
Ale Husna.
Nikt ci to nie uwierzy. I nie mogę już dłużej tolerować twojej zniewagi. Chodźmy.
Czekać.
Ale... Dlaczego ich powstrzymujecie? Czy ja kłamię? Nie wierzysz mi? Ta obca dziewczyna. Czy ona jest ci droższa niż ja?
Chcę ci wierzyć. Ale nie mogę w to uwierzyć.
Ali. Ali, co ty mówisz? Nigdy ci nie skłamię? Zaufaj mi. Nawet nie znam tego Abdula Kadera.
Tak. Ona mnie nie zna. Ona ci nie skłamie. Nie martw się. Dlatego zachowałem wszystkie jej zapisy telefoniczne. Kobieta, która nie jest szczera wobec swojego siostrzeńca. Ona też by mnie źle traktowała, posłuchaj teraz.
Jaki masz problem? Dlaczego dzwonisz i przeszkadzasz mi? Czego chcesz, mogę cię zgłosić na policję.
Nie możesz mnie zgłosić na policję. Wiesz doskonale, że jeśli mnie złapią, ty też nie zostaniesz oszczędzony.
Szantażujesz mnie.
Więc co w tym kłamstwa? Umieściłeś narkotyki w samochodzie, a potem policja aresztowała twojego siostrzeńca.
Tak. Doprowadziłem do aresztowania Alego w więzieniu. Następnie. Nigdy nie możesz tego udowodnić. Jeśli spróbujesz to zrobić, to cię aresztuję. Nie znasz mocy pieniędzy.
Ja też mam tyle bogactwa. Po prostu powiedz mi adres Meeni. Nie mam z tobą nic wspólnego.
Nie wiem o tym, zrozumiano? Przestań. Przestań z tym bezsensem. Ali, mówię ci, to jest fałsz. To jest ich plan. Oni knują przeciwko mnie spisek. To nie jest prawda. Ali, posłuchaj mnie.
Nie chcę cię słuchać. To wszystko. Przestań, ciociu, ile jeszcze będziesz kłamać? Co o tobie myślałem?
I jak ci poszło?
Bardzo mi przykro. Poczułem się bardzo źle, gdy dowiedziałem się o cioci.
To była wola Boga.
To naprawdę smutne. Ale co możemy zrobić? Proszę, dbaj o siebie. Uważaj na siebie. Ciotka też się o ciebie martwiła przed śmiercią. Jak długo będziesz cierpieć? Poznałem Alego. Jest bardzo szczęśliwy ze swoją żoną.
Proszę Rafaj, nie chcę o tym rozmawiać.
Jak długo? Jak długo nie będziesz musiał stawić czoła rzeczywistości? Ja wiem. Wiem, że nadal kochasz Alego. To dlaczego miałabyś wyjść za mąż za takiego mężczyznę? Dlaczego tak bardzo chciałeś się ukarać?
Rafaj. To moja osobista sprawa. I nie daję ci pozwolenia na ingerencję w to. Jeśli chodzi o Aliego. Zapomniałem o nim.
Ale twoja twarz nie potwierdza twoich kłamstw.
Przepraszam Rafaj, nie czuję się dobrze. Chcę odpocząć. Mam nadzieję, że ci to nie przeszkadza.